Witam, jestem ojciec Andrzej Wodka, redemptorysta z prowincji warszawskiej, profesor Akademii Alfonsjańskiej. Przesłanie papieża Franciszka zachęca nas nie tylko do wspominania z wdzięcznością przeszłości, ale przede wszystkim do patrzenia w przyszłość, stawiając sobie pytanie, w jaki sposób możemy nadal owocnie korzystać z intuicji świętego Alfonsa w dziedzinie teologii moralnej. Ojciec Święty zakreśla przed nami w tej materii taką perspektywę. Wyzwania, przed którymi ostatnio stanęła społeczność ludzka, są niezliczone. Pandemia i praca w postcovidowym świecie, środki lecznicze, które należy zapewnić wszystkim, kwestie obrony życia, impulsy, które stawia przed nami sztuczna inteligencja, ochrona stworzenia, zagrożenia wobec demokracji i pilna potrzeba braterstwa. Biada nam, gdybyśmy w tym ewangelizacyjnym zaangażowaniu oddzielili wołanie ubogich od wołania ziemi. W obliczu ewolucji społecznej i kościelnej, przyspieszonej przez postęp technologiczny, musimy znaleźć nowe odpowiedzi na nowe wyzwania. W swoim przesłaniu papież Franciszek zachęca nas do bycia kreatywnymi i pisze tak. Głoszenie Ewangelii w szybko zmieniającym się społeczeństwie wymaga odwagi do wsłuchiwania się w rzeczywistość, do wychowywania sumień, aby myślały inaczej, nie zawsze ze zachowaniem ciągłości wobec przeszłości. Tak jak w swoim czasie nasz założyciel, tak i my, redemptoryści, dzisiaj jesteśmy wezwani do oddania się na służbę temu zadaniu. Papież Franciszek istotnie kończy swoje przesłanie takimi oto słowami. Z okazji tej szczególnej rocznicy zachęcam Zgromadzenie Najświętszego Odkupiciela oraz Papieską Akademię Alfonsjańską jako jego wyraz i ośrodek wysokiej formacji teologicznej i apostolskiej do podjęcia konstruktywnego dialogu ze wszystkimi instancjami pochodzącymi z każdej kultury, aby szukać odpowiedzi apostolskich, moralnych i duchownych na ludzką kruchość, będąc przy tym świadomi, że dialog to martyria, kosztowne naoczne świadectwo. Niech święty Alfons, Maria de Liguori i Maria Dziewica, Matka Nieustającej Pomocy, towarzyszą wam zawsze w tej waszej drodze.
Jako profesorowie Akademii Alfonsjańskiej dziękujemy Ojcu Świętemu za te słowa, które tak bardzo nas zachęcają, abyśmy nie, niestrudzenie oddawali się naszemu zadaniu trwania w dialogu z różnymi kulturami i dziedzinami wiedzy. Mamy tu bogatą tradycję. Redemptoryści z prawie wszystkich jednostek zgromadzenia studiowali i pracowali w Akademii Alfonsjańskiej. Dzisiaj współpracują z nami również profesorowie mężczyźni, kobiety, świeccy i duchowni pochodzący z różnych obszarów i dziedzin specjalizacji. Akademia w swojej ponad siedemdziesięciopięcioletniej historii pokazała, do czego zdolne jest Zgromadzenie Najświętszego Odkupiciela, gdy zjednoczy swoje zasoby we wspólnym zadaniu. Wykształciła ponad pięć tysięcy studentów z całego świata. Wielu z nich jest dziś wykładowcami teologii moralnej. Ponad stu pięćdziesięciu zostało biskupo, biskupami, zaś pięciu kardynałami. Naszym zadaniem jest ofiarowanie Kościołowi i światu stosownych środków do formacji sumień i do rozwiązywania problemów moralnych, które dziś bardziej niż kiedykolwiek stanowią wyzwanie, ale także szansę dla przyszłości Kościoła i rodziny ludzkiej. Jak przypomniał nam papież, i to są tutaj ostatnie jego słowa, pociąga to za sobą rozwój refleksji teologiczno-moralnej i działania duszpasterskiego, zdolnego do zaangażowania się na rzecz dobra wspólnego. To zaś ma swoje źródło w głoszeniu kerygmatu, który z kolei ma decydujące słowo w kwestiach obrony życia, w sprawach stworzenia i powszechnego braterstwa.